Niektóre bajki się śnią. Ta jest o tobie. Już późno. Noc ma ten dziwny kolor, jakby ktoś rozlał mleko na niebie. Siedzę przy stole, a świeca? Świeca mówi do mnie. W końcu, w końcu, w końcu, w końcu. Myślałam, że nigdy się nie odezwiesz. Kim jesteś? Jestem wszystkim, co kiedyś się paliło. A może wszystkim, co zgasło? To zależy, po której stronie patrzeć. Widziałam ludzi gasnących. Nie raz, nie dwa. Czasem z bliska, czasem po drugiej stronie ognia. Pamiętam kobietę, która zasnęła przy mnie, trzymając list. Było w nim tyle gniewu, że zapalił się sam. Zanim płomień doszedł do końca, ona już nie oddychała. List dokończyłam za nią w dymie. Był też chłopak, który sprawdzał, czy ogień naprawdę boli. Powiedział, że chce się poczuć żywy. Poczuł. Na tyle, na ile to możliwe. A mężczyzna w kuchni? On był piękny w swojej głupocie. Pomyślał, że skoro ogień grzeje, to więcej ognia grzeje jeszcze bardziej. Zasnął przy piecu, a rano było już tylko światło. Bez człowieka. Ty też się wypalasz. Nie tak jasno jak ja. Ty gasisz się po cichu. W pracy, gdy biegasz, żeby ktoś w końcu uznał, że jesteś dość. Widzę, jak się spalasz w oczach ludzi.
Którzy nawet nie zauważają, że dymią ci kąciki ust. Widziałam, jak odbierasz sobie tlen, gdy się pomylisz. Jak gasisz własny zapał jednym spojrzeniem, które mówi: nie byłaś wystarczająca. Jak pozwalasz obcym ludziom dmuchać w twoje światło, byle tylko nie powiedzieli, że świecisz za mocno. Ale widziałam też, jak cała płoniesz w nocy, kiedy on cię dotyka. Bez myśli, bez wątpliwości, bez cienia. Wtedy też świecisz, ale to światło jest zdradliwe. Zbyt intensywne, żeby przetrwać. Bo każde ciepło, które zostaje po nocy, to tylko popiół udający wspomnienie. Czujesz ten pot na skórze? To ja. To mój wosk, który się z ciebie wytapia. Każda kropla to sekunda, którą właśnie straciłaś. Z każdym ciepłym oddechem spływam po tobie. Wsiąkam w twoje pory, aż pachniesz jak popiół po śnie. Wiem, jak pachnie twój strach, gdy zaczynasz się żarzyć. Kiedy dłonie ci drżą, a ty mówisz, że to tylko gorąco. To nie gorąco, dziecko. To ja w tobie. Każda kropla, którą czujesz, to oddech mniej. Każde drżenie płomienia skraca knot życia. Nie tylko mój, twój też. Ale przecież ty też się palisz. Tak. Tylko ja wiem po co. Dla mnie?
Nie, dziecko. Nie dla ciebie. Nie ma we mnie sentymentu. Kiedy płonę, otwieram przejście dla tych, których już nie ma. Mogą wtedy przez chwilę oddychać powietrzem, które kiedyś należało do nich. Dotknąć światła, które już nie jest ich. To nie przytulność, którą czujesz. To ich wspomnienie dotyka twojej skóry. A jeśli mnie teraz zdmuchniesz, zabierzesz im tlen. Zamkniesz drzwi, przez które właśnie wrócili. Czuję chłód, taki, który nie przychodzi z powietrza. Patrzę na płomień, co drży delikatnie, jakby ktoś za nim oddychał. Muszę iść spać, ale nie mogę, bo jak się zasypia, kiedy każda iskra to czyjś ostatni oddech? Nie wiem. Zostaję. Patrzę na nią. Ktoś musi zgasnąć pierwszy. To nie bajka na dobranoc. To bajka, po której już nie zaśniesz tak samo.